Wojewódzki niegdyś, Wojewódzki Urząd Statystyczny w Radomiu. Teraz filia Wojewódzkiego Mazowieckiego ewentualnie. W każdym razie trochę charakter i nazwa, charakter pozostał, natomiast nazwa została zmieniona. Od lat tutaj jest, chciałem Wam pokazać, poza pięknym drzewem, który Wam zaraz pokażę, chociaż to gatunek też obcy, ale pięknie upszczony jemiołami, klon srebrzysty, który ma tutaj wymiary pomnikowe. Ostatnio niestety zniknęło stąd też ładne drzewo. No jest jeszcze ten karmnik. Ten karmnik przez lata był zaopatrywany. W tym roku chyba po raz pierwszy widzę, że właściwie karmnik stoi pusty. Natomiast zawsze tutaj przychodziłem, żeby poglądać sobie ptaki, dlatego że on zimą przyciągał masę ptaków. Między innymi nie tylko z tego terenu, ale i z okolic. No i można było tu zobaczyć ziębyjer, dzwońce, sikorki. A u nas czasami się zdarzają tutaj, tak jak w wielu innych karmnikach, ale jednak w centrum miasta jest to wyjątek, czyli na przykład sosnówki, sikory sosnówki, czy też czubatki. Tutaj w Śródmieściu, przy plantach można je zobaczyć. No i teraz jeszcze chowamy się poza. I popatrzcie sobie. Bardzo ładne drzewo. Ponad 3 metry w obwodzie. Myślę, że tak gdzieś w granicach 4. O i ta liczba jemioł, która wskazuje na to, że no może wreszcie przylecą te jemiołuszki na tą jemiołę, złapioną tą jemiołę i będę mógł sobie je poobserwować. No a tutaj jeszcze raz rzut oka na tenże karmnik. Tak on wygląda. Czy tam coś jest? No teraz przybliżyłem, ale to elektroniczne przybliżenie to właściwie żadne. Nie widać. Chyba raczej nic nie ma. Może osoba, która się tym wcześniej zajmowała i traktowała to jako normalną część pracy tutaj też, no po prostu mogła już odejść stąd. Mogła odejść na emeryturę w każdym razie. No fajnie to wszystko wyglądało. Mam nadzieję, że ktoś z urzędu wróci do tych praktyk, do dokarmiania ptaków. No i będziemy mieli tutaj taki fajny karmnik niedaleko plant. Będzie można sobie również poobserwować ptaki. No a jeszcze czyże tutaj, tak, w dużej ilości czyże przylatywały. Tu zawsze była miejscówka na czyże, ale to właściwie cały Radom jest miejscówką na czyże. Wystarczy tylko dobrze podkarmić na karmniku, to pewnie i ten gatunek zobaczycie.